Witam wszystkich. Dzisiaj nie będzie żadnego konkretnego tematu, dlatego wszystkie zwierzęta polityczne bardzo przepraszam. Dzisiaj będą odpowiedzi na pytania, które obiecałem w filmie o podatkach. Na początek muszę przeprosić za moją żałosną aktywność, ale wynika ona z bardzo, ale to bardzo wrednego faktu, mianowicie doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. Żeby nie wypaść z obiegu nauki, ostatnio zajmowałem się poprawianiem egzaminów. Taka dodatkowa sesja, żeby nie wypaść z rytmu nauki. Jeżeli doda się do tego konieczność zarobienia jakichś pieniędzy na własne utrzymanie, wychodzi jak wychodzi. No ale tak jak mówiłem, zajmuję się dzisiaj kilkoma pytaniami z filmu o podatkach. Zaczynamy od pytania o Olejosa jeden dziewięć zero sześć. Co ze strażą pożarną? Czy na nią też podatki? Wychodzimy z założenia, że ktoś, kto funkcjonuje prywatnie, a więc musi dysponować własnym majątkiem, będzie robił to lepiej niż kiedy mamy kogoś dysponującego cudzym majątkiem. Straż pożarna mogłaby działać normalnie na zasadzie instytucji, która czerpie zyski z funduszów gwarancyjnych, normalnych ubezpieczeń, czyli trzeba byłoby się ubezpieczyć. Przy czym straż pożarna miałaby obowiązek wyjechania do każdego konkretnego przypadku. W momencie, w którym dana osoba nie byłaby ubezpieczona, musiałaby po prostu pokryć rachunek. W momencie, w którym byłaby ubezpieczona, czyli opłacałaby stałą składkę, te kilkadziesiąt złotych na miesiąc, dwa miesiące, yy, lub nawet na kwartał, bo przecież zbyt często nie korzystamy z usług straży pożarnej, więc te składki nie byłyby duże. Jeżeli taka osoba nie byłaby ubezpieczona, to tak jak powiedziałem, musiałaby pokryć rachunek, a jeżeli by była, to ta kwota należna dla straży byłaby ściągana z funduszu gwarancyjnego. I tyle. Kolejne pytanie od Pablo jeden siedem pięć. Ja mam pytanie, kiedy będzie lepiej? Kiedy system upadnie, a upadnie pewnie niedługo, no na pewno za naszego życia. Ekonomiści, nie jacyś libertarianie, tylko zwykli normalni ekonomiści mówią wprost, że bez jakichś istotnych reform system emerytalny za dwadzieścia trzydzieści lat posypie się zupełnie. Emerytury będą głodowe i nie będzie się dało z nich wyżyć. Oznacza to totalne przeformułowanie tego, co mamy teraz. Pamiętajmy, że obecni trzydziesto-czterdziestolatkowie płacą składki, ale te składki trafiają do obecnych emerytów. W związku z czym taka osoba na emeryturze będzie bardzo rozgoryczona, ponieważ traciła własne pieniądze, a sama dostanie bardzo niewiele. Myślę, że już ten jeden prosty fakt spowoduje bardzo duże obrócenie się preferencji politycznych. Albo w kierunku wolnościowym, Albo w kierunku bardziej zamordystycznym i może czeka nas znowu etap Europy dyktatorów. Czy to dobrze, czy źle? Nie wiem. Nie wiadomo zresztą, czy to nastąpi. Jedziemy dalej. Przepraszam za ewentualne niespójności w wypowiedziach, ale odpowiadam bez wcześniejszego przygotowania, więc muszę zbierać myśli na żywo. Tuskoma, Tuskomatą pyta, J K M kiedyś w filmiku na YouTubie powiedział, że nie wolno nikogo zmuszać do bycia żołnierzem, bo tak samo nikogo nie zmusza się do bycia piekarzem i dlatego bułki są lepsze. Przykład U S A pokazuje, że przeważnie osoby, które idą do armii, to nie jacyś pasjonaci, tylko ludzie biedni, bardzo często z kryminalną przeszłością. Czy w trzydziestym dziewiątym obowiązkowy zaciąg na wojnę obronną był słuszny? W takich newralgicznych przypadkach trudno o przestrzeganie praw i takie sytuacje są dopuszczalne, ale zwróćmy uwagę, że ze względu na wielki rozwój technologiczny zupełnie zmienia się forma prowadzenia działań wojennych, więc myślę, że właśnie ze względów technologicznych to już nie będą takie masowe armie, tylko raczej dobrze przeszkolone niewielkie grupy uderzające w konkretny cel. Mamy tutaj kwestię tego, czy można kogoś zmusić do bycia żołnierzem. Moim zdaniem nie powinno się, aczkolwiek ze względów czysto utylitarnych powinno się przeprowadzać, no, można by się zwolnić z takich szkoleń, ale w szkołach powinno się przeprowadzać szkolenia z posługiwania się bronią, coś jak przysposobienie obronne, bodajże jest taki przedmiot, tylko on jest traktowany po macoszemu. Powinno być to rozwinięte, bo no niestety, żyjemy w tym, w tej chwili żyjemy w czasie dosyć przyjaznym dla zwykłych ludzi, ale Szwajcarzy, naród bardzo przezorny, każdy Szwajcar ma u siebie karabin. Według mnie robią bardzo dobrze. Kolejne pytanie. Po co powtarzasz to, co mówił Korwin-Mikke? Bo nie rozumiem tego, po co gadać coś, co już zostało powiedziane. Wymyśl coś nowego, a nie ściągasz od innych. Na tej zasadzie można mówić o wszystkim, bo to nie ja powtarzam po Januszu Korwin-Mikkem, tylko obydwaj powtarzamy po e, innych myślicielach. Zresztą mówiłem już o tym w najnowszym, najnowszym filmie De Essentia. De Essentia. E, tak więc to jest bezsensowny zarzut. Zresztą e, właśnie ze względu na nadmiar źródeł wiedzy zrodził się kierunek zwany postmodernizmem, który był odrzuceniem tego wszystkiego. Zresztą wskazuje się, że powracamy do takich czasów charakterystycznych dla średniowiecza, kiedy to bardziej komentowano teksty starożytnych, a nie było tak wielu autorów. Podobno powracamy do tej fazy.
Według mnie wymyślam inne argumenty niż Janusz Korwin-Mikke. Możecie zobaczyć na przykład jego dyskusję z pewną feministką w Superstacji na temat parytetu i moje argumenty. Uważam, że przedstawiłem je spójniej i ciekawiej. Jasne, że powtarzam część rzeczy, ale raczej nieświadomie, bo jak już mówiłem, na pewnym etapie Janusz Korwin-Mikke przestał w tym wszystkim być dla mnie istotny. Jeżeli coś powtarzam, to nie z premedytacją, tylko że gdzieś utkwiło mi z tyłu w głowie. Ale staram się formułować własne argumenty i mam nadzieję, że z czasem będzie mi to wychodziło dużo lepiej niż Januszowi Korwin-Mikkemu. Czas pokaże. I dalej, Skowronkster pyta, dlaczego tak bardzo interesujesz się polityką i ogólnie sprawami w kraju? Co w tym tak pociągającego? Czy może jakoś źle to ująłem? Ująłeś to dobrze, ale polityka to jest coś, co dotyczy każdego. To znaczy w momencie, gdy Stany Zjednoczone na początku dwudziestego wieku wprowadzają prohibicję, yy, czyli zakaz handlowania alkoholem, to to dotyczy każdego i to jest polityka. W momencie, w którym państwo ma nastawienie socjalne i zabiera nam czterdzieści siedem procent dochodów, to to też jest polityka i to dotyczy każdego. Yy, Każdy powinien się interesować polityką, przynajmniej w pewnym podstawowym zakresie. I powinien dokonywać wyborów politycznych, chociażby na tym poziomie samorządowym, bo czy chcemy, czy nie, te wybory polityczne będą nas dotykać. Według mnie lepiej mieć na to wpływ. Chociażby przez proste wrzucenie głosu do urny, chociaż oczywiście to jest zupełna podstawa. Kolejne pytanie, czy U O K I K należy do niezbędnej administracji, czyli takiej, która powinna istnieć? U O K I K, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Rzeczywiście U O K I K robi trochę dobrej roboty, ale gdyby to funkcjonowało na normalnym, wolnym rynku, funkcjonowałoby dużo lepiej. To znaczy mamy w tej chwili jeden U O K I K. Natomiast na wolnym rynku byłby szereg takich instytucji, które kontrolowałyby jakość różnych świadczeń, czy to pod kątem prawnym, czy to kontrolowałyby jakość żywienia producentów, czy już w hipermarkecie. Yy, oczywiście te instytucje byłyby opłacane, byłyby opłacane często przez właśnie te firmy, czy przez konkretne gazety, stacje telewizyjne. I funkcjonowałoby to dużo lepiej. Oczywiście można by powiedzieć, a co jeśli te firmy zostaną przekupione? No to w tej chwili mamy jeden U O K I K i tam urzędnika, który dostaje państwowe pieniądze, czyli nasze, i może zostać przekupiony. Natomiast na wolnym rynku na, na przykład kwestia kontroli zawartości składników w danym produkcie żywieniowym jest tak prosta, że jeżeli któraś firma pokusiłaby się o oszustwa, to inna momentalnie by mogła to sprawdzić i po prostu <laughs> ujawniłaby to, bo to by było niszczenie konkurencji, czyli to jest korzystne, walka na wolnym rynku. W związku z czym takie oszustwa by się zupełnie nie opłacały. A takie instytucje z pewnością byłyby opłacane, bo Audyt w firmach jest czymś zupełnie normalnym, więc firmy, chcąc zwiększyć jakość swojej produkcji, same płacą za takie badania, za sprawdzenie, co można poprawić, co robi się źle. A jeżeli oszukują z premedytacją, no to tutaj jest już właśnie opinia publiczna, w tym przypadku gazety, czasopisma, telewizje, które powinny zadbać o to, że na rzetelną, że na nierzetelną firmę zostanie napuszczona taka kontrola. Przyjdzie kontroler, kupi parę produktów, sprawdzi ich jakość albo zawrze umowę, w której są niedozwolone klauzule, poinformuje o tym głośno i taka firma na pewno straci klientów. Różnica jest taka, że na wolnym rynku mielibyśmy setki UOKiK-ów. Teraz mamy jeden, państwowy. Lucjan Celnareka pyta, yy, chciałbym zadać trochę osobiste pytanie, dlaczego tak aktywnie się udzielasz w internecie, zarówno na YouTubie, co jest fajne, jak i cały czas zachęcasz do odwiedzania swojej strony? Liczysz na większą popularność, dlaczego sława, a może dupeczki? Yy, dupeczki nie, bo mam już od pięciu lat jedną i tą samą dziewczynę i jesteśmy w stu procentach usatysfakcjonowani naszym związkiem, więc nie szukam dupeczek, chociaż dostałem tutaj ofertę małżeństwa od jednej osoby, kobiety. Sława <laughs> też mi na tym nie zależy, bo sława w internecie, <laughs> jak patrzę na niektórych, nie jest niczym, niczym fajnym. Chodzi po prostu o szerzenie idei libertariańskich. Dlaczego to robię? Również powiedziałem o tym w nowym filmie Deesencja. Tam mówię o tym bardzo szeroko i to jest tak naprawdę jedyny powód, dlaczego zachęcam do odwiedzania mojej strony. Jak widzicie, nie ma tam reklam, więc <laughs> nie zależy mi tak bardzo na liczbie wyświetleń. Zasada jest taka, że tutaj w filmie chcę tylko coś zasygnalizować, powiedzieć w miarę prosto, żeby nie męczyć kogoś, kto nie chce przyswajać więcej wiedzy, no bo nie muszę od was wymagać tego, żebyście się interesowali bardzo tymi sprawami i czytali długie elaboraty. Natomiast jeżeli kogoś temat zainteresował, chce go zgłębić, to odsyłam na stronę, gdzie on prawie zawsze będzie potraktowany dużo szerzej, dużo poważ- poważniej z, odne- z odniesieniami do źródeł. I tylko o to tutaj chodzi. Kolejne pytanie, dlaczego ludzie noszą t-shirty z Che Guevarą zamiast z Pinochetem? Bo takie wyprodukowali. Gdyby New Yorker puścił serię z Pinochetem, to ludzie by chodzili z Pinochetem i tylko tyle. Um, myślę, że tutaj nie ma konkretnego powodu. Ludzie po prostu nie wiedzą, co noszą na koszulkach. Zresztą można to łatwo zauważyć, kiedy widzisz pięcioletniego dzieciaka, któremu mama kupiła koszulkę z przekleństwem po angielsku. No, to dosyć częste widoki.
Kolejne pytanie, Kroxy pyta, czy działasz w jakiejś partii i ile masz lat? Nie, nie działam w żadnej partii, nigdy w żadnej partii nie działałem, nie jestem członkiem żadnej organizacji ani stowarzyszenia yy, i w najbliższym czasie nie będę. Ile mam lat? Niedługo skończę dwadzieścia jeden. Jestem rocznikiem osiem dziewięć. Ostatnie pytanie. Tubetolo pyta, czy byłbym za zmianą, która obciążyłaby mnie bezpośrednio finansowo, to znaczy za płatnymi studiami, gdzie studenci na przykład w Wielkiej Brytanii biorą sobie nisko oprocentowane pożyczki i spłacają je dopiero po studiach. No, najlepiej jest popatrzeć tutaj na Stany Zjednoczone, kraj, który ma najwięcej noblistów, e, najlepsze uczelnie i w których to właśnie tak funkcjonuje. Przede wszystkim niemoral, niemoralne jest to, że zabieramy jednym, żeby dać drugim, o tym mówiłem już wielokrotnie, a pieniądze na studiach są marnotrawione bardzo. Ta zmiana by mnie rzeczywiście obciążyła bezpośrednio, bo płacę dwa tysiące złotych za semestr studiów prawniczych, ale w wolnorynkowym systemie te koszty byłyby relatywnie niskie, więc nie ma się czym przejmować. Poza tym myślę, że warto iść na studia, jeżeli jest się na to zdecydowanym, czyli jednak poświęcić trochę tych pieniędzy, które teraz są zabierane pod przymusem, a studia są traktowane jak coś zupełnie nieistotnego. Przedłużenie okresu dzieciństwa, które wycina nam kilka lat z życia. Ale o tym też mówię w filmie Deesencja, więc jeżeli ktoś go jeszcze nie oglądał, to yy, zapraszam. No, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich pod tym tekstem. Mogę odpowiedzieć w kolejnym filmiku. Jeżeli nie oczekujecie odpowiedzi w formie takiej jak teraz, to zapraszam do mnie na stronę. Tam możemy dyskutować pod dowolnym tekstem, zresztą one już tematycznie są dosyć określone, więc być może któryś Was zainteresuje. Nie stronię od dyskusji z nikim, by była kulturalna i merytoryczna. Tak więc dzięki i zapraszam.